Słuchajcie, rząd zapowiedział testy nowego programu czterodniowego tygodnia pracy. Można się już zgłaszać, do 16 sierpnia są zapisy. Jeśli się zgłosisz w twojej firmie przez rok, będzie testowana efektywność programu czterodniowego tygodnia pracy. Ja pierdzielę, dajcie spokój. Ludzie kochani, no Grecja teraz testuje sześciodniowy tydzień pracy, bo pokazano ekonomicznie, że jest to po prostu nieosiągalne, żeby w społeczeństwie dawać tyle socjali i oczekiwać, że ekonomia danego kraju się utrzyma, że gospodarka utrzyma taki wymiar pracy i taki wymiar socjali. No słuchajcie, wszystko, co się w tym momencie dzieje w Unii Europejskiej, to jest po prostu kpina. Nie tak dawno Draghi wyszedł ze swoim raportem i pokazał, że wszystkie socjale, które my w tym momencie dostajemy, a nawet te, które chcemy jeszcze więcej dostawać i zaciągane są na przyszłe lata, to dług. To nie to, co próbuje nam się wmówić, że my w Unii Europejskiej my wypracowaliśmy to latami ciężkiej pracy, stać nas na to. Nie! My to robimy na kredyt. Na kredyt, który będą spłacały wasze dzieci i ich wnukowie.